Witam na kanale Ograć Bukmachera. Na wstępie chciałbym przedstawić partnera kanału Forbet Zakłady Bukmacherskie. Rejestrując się z kodem FORBETVIP otrzymamy bonus od pierwszej wpłaty do dwóch i pół tysięcy złotych. Link będzie w komentarzu pod filmem. Możliwy jest także zakład bez ryzyka do dwustu złotych. Macie także szansę gry bez podatku przez pierwsze czternaście dni. Także kto nie ma konta, może zarejestrować się i skorzystać z promocji. W weekendy będą kupony i konkursy ze strony naszego partnera, a teraz przechodzę do mojego kuponu. Tak, mamy to. Taśma trzecia weekendowa weszła, trzysta czterdzieści złotych ponad wygrane. Bardzo pięknie, super, kto ze mną zagrał lub wybrał parę typów, jest wygrany. Oczywiście Borussia Dortmund z Leverkusen poniżej czterech i pół bramek. No, trochę było gorąco pod koniec meczu, ale skończyło się trzy jeden dla Borussii. Bayern, Augsburg, no dwie żółte, dwie kartki były. No, pod koniec meczu, ale były. Real Valladolid, Atletico Madryt, no Atletico Madryt wywalczył mistrza, choć też po męczarniach, bo przegrywał. Barcelona też po męczarniach, ale wygrała z tym Eibarem. No i y, ostatnie spotkanie Real Madryt z Villarreal. Również Real Madryt wyszarpał to zwycięstwo, ale i tak tytuł mistrza Hiszpanii nie zdobył, dlatego gratuluję Atletico Madryt i mamy kupon wygrany z taśmy weekendowej, a teraz przechodzimy do taśmy czwartej. I jak mówiłem, gramy kupon czwarty taśmy weekendowej i jak zwykle będzie konkurs od Forbet pięćdziesiąt złotych, jak to mamy miejsce w sobotę i niedzielę. A najpierw kupon, pięć zdarzeń, bardzo fajny kurs i gramy bez podatku, bo jak to w weekend na Forbet jest gra bez podatku do godziny bodajże dziesiątej. No, z największych lig, no to niestety się już kończy. I tak, Napoli, Verona i tutaj gramy powyżej trzech i pół kartek. Dlaczego tak? Napoli gra bardzo ofensywnie, musi to spotkanie wygrać. Myślę, że też trochę tych kartek mogą zdobyć. Hellas Verona gra bardzo defensywnie. Myślę, że postawi trochę mur na początku spotkania i będzie tych żółtych kartek trochę. Jak pokazały wczorajsze spotkanie, spotkania we Włoszech, były kartki. Myślę, że w tym spotkaniu też będą kartki, mimo że to jest ostatnia kolejka, ale Napoli musi to spotkanie po prostu wygrać. Dlatego będzie trochę frustracji. Następne spotkanie Angers Lille i tu idę w Lille. Niech to mistrzostwo sobie zdobędą i niech wygrają. W poprzednim spotkaniu niestety zero zero. Tam stawiałem na swoich kuponach, że no trochę postrzela tych bramek, a tam się skończyło zero zero. No trudno, mam nadzieję, że teraz to odrobią i nie zeżre ich presja i po prostu to wygrają. Następne spotkanie Lens Monaco i tu typuję na obie strzelą. Lens jest bardzo ofensywną ekipą, strzela praktycznie w każdym meczu jedną, dwie bramki. Monaco też musi to strzelać, żeby utrzymać miejsce premiowane Ligą Mistrzów, bo tam Lyon goni. Także myślę, że tutaj będzie ofensywnie i dlatego gram obie strzelą. Następne spotkanie Manchester City Everton i tu liczę, że Everton po prostu strzeli gola. Manchester City po zdobyciu Mistrzostwa Anglii Praktycznie nie gra już nic. W defensywie traci tych bramek mnóstwo, praktycznie dwie na każde spotkanie, nawet z outsiderem ligi. Myślę, że tutaj dwie Everton strzeli, też ma swoje priorytety, walczy o Ligę Europy, czy tam Conference League, nie wiem do czego się tam załapią, ale właśnie liczą jeszcze na jakieś europejskie puchary i dlatego celuję, że Everton po prostu strzeli gola. I ostatnie spotkanie na kuponie z taśmy weekendowej Strasburg Lorient i tu typuję na powyżej półtora gola. Dziwi mnie ten kurs, obie ekipy muszą wygrywać, no wygrywać ostatnie spotkanie w lidze. Ym, no, muszą to wygrać, bo są nad strefą spadkową. Jedno miejsce Lorient, Strasburg bodajże trzy, ale dzieli ich tylko jeden punkt. Także myślę, że każdy może z tych drużyn spaść, tam będzie gorąco. Na kartki jest niski kurs, dlatego wybra-, nie, no, niski kurs, dlatego wybrałem tutaj kurs na dwie bramki. Myślę, że tu będzie cios za cios. W meczach Strasburga pada dużo bramek, w meczach Lorient nie, ale myślę, że to będzie overowo i dlatego taki y, kupon wybrałem. Za pięćdziesiąt złotych mamy ponad czterysta pięćdziesiąt do wygrania, kurs dziewięć. Wczoraj wszedł kurs y, ponad sześć. Myślę, że taki kurs dziewięć też musimy, musimy próbować i zagrać. Jak zwykle na kanale konkurs do wygrania pięćdziesiąt złotych, tym razem znowu od Forbet. Co trzeba robić? Subskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę yy, pierwszej bramki meczu pomiędzy Napoli a Hellas Verona. Kto trafi dokładny wynik i minutę pierwszej bramki, wygrywa pięćdziesiąt złotych. Oczywiście nie trzeba trafić dokładnie minutę pierwszej bramki. Po prostu kto trafi dokładny wynik, to wygrywa pięćdziesiąt złotych, a jeżeli więcej niż jedna osoba, wygrywa ta, która będzie najbliżej pierwszej minuty bramki. Także życzę Wam powodzenia, zieloności. Korzystajcie z tych typów, jeżeli coś Wam wpadnie w oko.